<clears throat> Witajcie! Dzisiaj na kanale z powrotem, jak widać, przyczepka. Będziemy zmieniać lampy, bo nie opłaca mi się tych kloszy wymieniać, bo są drogie. I tyle, co nam będzie potrzebne do wymiany tych lamp. No na pewno śrubokręt płaski, bo to wszystko jest na płaskie śruby. To Ruski wymyślił. Ale nic. Coś tu wymyślimy. Pewno lampy się wykręci całkiem, klosz lampę. Tutaj te cztery śrubki, bo tu lampa jest zasłonięta taką blachą, którą prawdopodobnie wykorzystam do tego, żeby zaślepić tutaj po tej lampie. Co tu? Kupiłem narzędzia, lampy są. Proszę bardzo, nówki. Zamontujemy takie. Od ciągnika jakieś. Od M T Z czy od Zetora. Ważne, że będą działać. Kabel, gdyby był potrzebny. Tutaj narzędzie do zarabiania wsuwek. Wsuwki. Koszulki termokurczliwe. Różne tu są rozmiary. Także będziemy działać. Na pewno zacznę od demontażu którejś chociaż jednej lampy, tych czterech śrub, co trzymają tą blachę. Odkręcimy lampę i zobaczymy, co tutaj wymyślimy, co tam będzie trzeba zrobić. Także odkręcę tą lampę, chociaż jedną na razie, żeby zobaczyć, mieć jakiś pogląd na to, co z tym zrobić. No i do Was wrócę. Chociaż te lampy działają, szkoda mi ich demontować, ale cóż, nie opłaca się tego szukać i wymieniać, bo to za drogie jest. Cztery komplety takich lamp mogę kupić <laughs> za jeden taki klosz, bo to zabytkowy, więc zdemontuję i pomyślimy, co dalej. Także widzimy się po demontażu lampy i zachęcam do oglądania. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają przy okazji moje filmy, komentują. W szczególności pozdrawiam kolegów z pracy ze wszystkich linii. Linia numer jeden, pakowanie linia numer jeden, Damian, Majki, pozdrowienia za to, że tak fajnie żartujecie sobie ze mnie, ale w pozytywny sposób, także super chłopaki, dzięki i widzimy się po demontażu lampy. Także jestem z powrotem, tak wygląda po demontażu. To fabryczny kolor był, jak była nówka, była zielona, a malowana była z pięć czy ze sześć razy przez te wszystkie trzydzieści lat.
Nawet instalacja by mi tu pasowała z powrotem. Tutaj lampę włożyć i by wszystko było git. Nie trzeba by było nic przerabiać. Najgorzej tylko z tą dziurą. Co zrobić z tą dziurą? Wymyśliłem akurat taki patent. Przygotowałem sobie blachę. A to odpady, jak na dachu robili blacharkę, ale to na takie coś to wystarczy. Śmiało wystarczy. I sobie tak pomyślałem, że sobie wezmę ten stary klosz. O. Położymy sobie tutaj klosz. O. Ładnie sobie obrysuję. Nożycami do blachy to wytnę. Ładnie. Trochę więcej. No i wezmę szlifierkę kątową, flexa z listkami. Obszlifuję ładnie, żeby, żeby nie było zadziorów, ładnie okrągłe, żeby było. I przewierci się w te śrubki, tutaj w te otwory. Się przykręci. Będzie git. Także czym to odrysować? Muszę znaleźć mazaka. Odrysuję. Będzie gitara. Także widzimy się jak, jak wytnę i obrobię chociaż z jeden kawałek. Będzie super. Także widzimy się za moment. Otóż tak, dorobiłem sobie coś takiego. Tak jak widać. Oczywiście widać ślad po obrysowaniu, ale to pójdzie do środka. Nawierciłem otwory. Ładnie wszystko pasuje. Przykręcimy to śrubami. No i trzeba będzie do tego przykręcić lampę. Będzie gitara. Jak myślicie? Będzie dobrze. Także pobawię się tu z tym przykręcaniem, zamontuję lampę. No i sprawdzę, czy ona będzie działała. Także widzimy się za chwilę. Także jestem z powrotem. Mianowicie wygląda to tak. Okrągła blacha. Dałem ją tu na trzy śruby. Na te śruby oryginalne, na które była przykręcona stara lampa. O tu. Raz, dwa, dwa, trzy. Tu już jest przykręcona lampa. Na pewno się nie urwie. Nie ma bata, żeby się urwała. No i teraz przewiercę sobie tylko tutaj yy, otworek na kabel. Podłączyć. I gitara. I lampa będzie świeciła. To co, spróbujemy z kamerą w ręku? Wiercimy? Nic się nie popsuje? Na pewno? Zobaczymy.
Może lepiej przewiercę to bez kamery w ręku. Podłączę, podczepię samochód i zobaczę, czy to wszystko działa. Także za chwilę wracam. No, także jestem po tuningu. Lampy, jak widać, zamontowane. Ładnie świecą. Tutaj już złożyłem do końca, ale tutaj jeszcze nie. Chciałem pokazać, że wykorzystałem starą instalację. Także jest elegancko, patent, wszystko na śrubę. Trzyma się, wszystko jest git. O, elegancko, pozycyjne światła, podświetlenie tablicy też działa. Także teraz już nie będę miał problemu, że klosza nie kupię. Bynajmniej. To tylko przyczepa, ma świecić. Także jeszcze sobie posprawdzamy, czy wszystko nam tu działa. Teraz jest dzień bynajmniej. O, kieruneczek w lewo. Cykniemy sobie elegancko. O, elegancko. Tak, pewnie, że elegancko. Inaczej być nie mogło. <clears throat> Kieruneczek w prawo. Cyk. Kurde. Miód malina. Lepiej nie można było sobie wymarzyć. Kurde, teraz jestem zadowolony. Awaryjki. I wciśniemy sobie stop. Ja to robię, o tak, cegłą. Cyk. Aby tylko czujnik załapał, że stop. O, w samochodzie widać, że stop świeci. Albo i nie, zgasło. A, to samochód nieodpalany. Teraz jest stop. Przyczepce. Kurde. Elegancko. Malina. Jest stop, wszystko jest. Malina. Także co? Elegancko wszystko działa. Kolejny odcinek może nakręcę, jak, jak coś wymyślę. A na pewno coś wymyślę, coś będę robił. Także elegancko. Życzę wam wszystkiego dobrego. No i na razie, trzymajcie się. Cześć!